Siemanko wszystkim, z tej strony Drakei i powracamy do mojego zagrania z gry Resident Evil Revelations. Ostatnio rozpoczęliśmy sobie przygodę. Natrafiliśmy na kogoś prawdopodobnie z tej całej frakcji Veltro, odpowiedzialny za atak terrorystyczny na miasto, którego nazwy nie, nie będę się starał wymówić. No dobra, ostatnio zakończyło się cliffhangerem. No cóż, nasi bohaterowie stracili przytomność. Tak więc ruszamy dalej i zobaczymy, co nam akcja przyniesie. Drugi epizod najprawdopodobniej, jeśli dobrze liczę, po pierwszym następuje drugi. Oczywiście obowiązkowy loading, bo bez tego
Previously on Resident Evil Revelations.
tak by się zapomnieli.
We lost contact with Chris and Jessica.
The signal was lost over the ocean.
Queen Zenobia.
Right here on this ship.
No signs of life, but I feel like something's here.
Tak bardzo filmowo.
I think it's a gun. This is not good. Where are you, Chris?
You don't say.
Chris! What is this?
Powiem tak, jakkolwiek z perspektywy gameplayu głupie to nie jest, to jeśli chodzi powiedzmy o klimat, czy jakby założenie narracyjne, to zawsze lubię ten, ten patent, że właśnie jakby narracja jest prowadzona w postaci tak jakby serialu, czy coś takiego z e, w kolejnym odcinku i w poprzednim odcinku, wiecie, patent chociażby z Asura's Wrath. Okej, epizod drugi, podwójna zagadka. Zagadką kurwa jest, co nam się wydarzyło. To jest nasza zagadka. No dobra, fajnie, fajnie. Nie będę patrzył na ten ekran cały czas. Oczywiście loading. <sighs> Te wczytywania, te pościgi, te wybuchy. Fajne podpowiedzi. Możesz poruszać się na boki przy pomocy lewego analoga. Pewnie mogę też chodzić przy pomocy lewego analoga, prawda? Godzinę później. O, jesteśmy. Góry w Europie. Okej, dobra, to całkiem spory przeskok. Yy. Yy.
Slow down, Chris.
We're almost there, Jessica.
I certainly hope so. My feet are killing me.
Our source indicates the camp is on the far side of this peak.
Cześć Chris, jaki ty niepodobny do siebie. Yy, czyli poznajemy Chrisa i Jessica i teraz zapewne będziemy sterować, no właśnie, Chrisem.
Maybe it's the weather, but I still can't make contact with H Q.
Swoją drogą... Kurwa.
Who'd have thought we'd be stuck out here for so long?
Nie skończę dobra, nie skończę.
Dobra, a więc tak. Chris ma na sobie pełne umundurowanie kamuflacyjne. E, czapkę, która nie zasłania mu widoczności, jest obwieszony amunicją, a Jessica poszła na akcję w butach na obcasie z futerkiem, w leginsach, krótkich spodenkach i w kurtce z puchatym kołnierzem i czapką, czap, ruską czapką na głowie. What the kurwa fuck. Okej, mamy dwie bronie, shotty i e, pistolet, to dobra, to już coś. Okej, no nic, rozglądajmy się. O, widzę, że Chris też ma Genesis do dyspozycji. Zbierajmy wszystko, bo ostatnio pod, rozdział, pod koniec rozdziału skończyło nam się e, strzelajko. Amunicja strzelba. O tym, że ktoś zostawił łuski do strzelby w śniegu, w ogóle nie będę się wypowiadał. I w ogóle nie będę wspominać o tym, że prawdopodobnie uczyniłoby je to nieużywalnymi, o ile moja minimalna wiedza na temat broni palnej cokolwiek tutaj znaczy. U.
Oh, the plane!
Leon leci!
My God, it crashed!
A nie, czekajcie.
There shouldn't be any shipping routes in this area.
And the intel we got on Veltro was on the money. Come on.
Nic tutaj nie ma. Tak, będę co chwilę to wyciągał i skanował, bo nie mam zamiaru zostać z ręką w nocniku bez amunicji, kiedy będę prawdopodobnie otoczony przez wrogów. Dobra, nic tutaj nie ma. Okej, czyli mamy co najmniej dwóch bohaterów, w sumie czterech, jeśli liczyć partnerów naszych postaci.
Jesus, no one could have lived through that.
Okej, wybaczcie przerwę. <clears throat> No cóż, kontynuujemy. Skoczek. No i rozbił się samolot.
Investigate the site. Let me know if you find anything.
O co kurwa chodzi w ogóle? Okej, dobra. Przeszukajmy mie- miejsce katastrofy, czyli minigierka z poszukiwaniem Genesisem. Swoją drogą Genesis, fajny system, pozwala znajdować wszystko, co może się akurat przydać. Uuu, klatka na zwierzęta. Ciekawe, czy będziemy walczyć z psami, prawda? Byłoby to niefrasobliwe. Ale tak, powtarzam, w razie czego, iż mm, tą część gry już gram na ślepo. Moja wiedza zakończyła się wraz z zakończeniem pierwszego epizodu. O, super, shotty. Nice. Coś jeszcze? Nie wydaje mi się. O, a jednak. Przedmiot. Więcej amunicji. Nie zaszkodzi na pewno. Dobra, tutaj nic nie ma. Mogę tu wejść? Hmm. Teraz, czy ja chcę wejść tam, czy chcę iść tu? Dobra, tu są skrzynki. Rozpieprzmy je. A, dobra, tu jest przejście dalej zapewne. O, widzę, że Chris ma bardziej typowe cięcie nożem. Takie bardziej typowe dla swojej postaci. Tak mocno pierdzielę tą skrzynkę, że aż się gra zacięła. Widzieliście? Pieprznęliście jakieś tak mocno skrzynkę?
A, dobra, okej. Tutaj chyba mam iść dalej, więc zobaczmy, co mamy tutaj. O kurde, yo. Co tam, kolego? Co porabiasz? Mógł być z Veltro, trzeba użyć Genesis. Genesis odpowiedział na wszystko. Wszystkie urządzenia uległy zwarciu. Nie, to raczej nie kwestia zwarcia tego drzewa, które wsta- wystaje przez przednią szybę. Czy tam nawiewkę. Czy jak to się nazywa. No cześć. Plan lotu.
The manifest should give us a lead to work with.
Let's see. They were headed for Valkoinen Mock Airport.
If that's where they are, this mine should take us there.
Okej, dobra. Już niczego się nie dowiem. Jeśli tak twierdzisz, Chris, jeśli tak twierdzisz. Co? Nic dalej, okej.
Jessica, I need a hand!
Hold on!
Podejdź do płota, a raczej do bramki. Tylko sobie rączek nie ubróć, Jessico. I loading. Tak bardzo randomowo. Ktoś się nie popisał z optymalizacją. No i generalnie loading tylko po to, żeby pokazać, że idziemy dalej, tak?
This cave is too cold.
You should have worn your thermal underwear.
Albo konkretniejsze ubranie. Swoją drogą, czy twórcy właśnie zażartowali w tym momencie z designu postaci, który, którą sami stworzyli?
Hey, did you hear that?
Nic nie ma. No cienko to widzę. Wow! O nie! Cholerne psy!
I think they're infected. Careful, Jessica.
Co ty nie powiesz? Po czym poznałeś Chris?
See? This is why I like chihuahuas.
Serio przetłumaczyli Chihuahua na małego pieska? Come on, gro, chyba każdy wie, czym jest Chihuahua do cholery.
Was the plane transporting these things?
Looks that way, doesn't it?
Then Veltro is back from the dead.
Yeah. And we have to stop them before anyone gets hurt.
Na przykład my. Shotty, subcio. Dobra. Oczywiście muszą być cholerne psy. Zawsze w Residentach muszą być te jebane zwierzaki. I nie chodzi mi tutaj o to, że nie lubię psów czy coś takiego, tylko że po prostu psy zawsze są takimi skurwysynami do walki w grach. Dobra. Którędy mam iść? A raczej którędy mam nie iść. Dobra, łykniemy sobie ziółko. Tutaj gra mi jakby nie podpowiada, w którą stronę mam iść przy pomocy Genesisa. Więc lecimy dalej. To znaczy polećmy tędy. Pieseczek. Daj, złap go.
Wow, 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 myślałem, że nie wskoczą, dobra. Lecimy shotim. Wow, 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 wow. Duża psiuta. Chodź tu. Gin, jebańcze. Dobra. Thank you. Okej. Wow, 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 kurde mol. Ile wilków. Dobra. Piesio zgarnął heada i umarł. Piętnasteczka. Generalnie mam wrażenie, że w tej części ziółka leczą na full, więc z jakiegoś powodu, więc będę je tak jakby trzymał do samego końca i dopiero w razie śmierci, gdzie pewnie gra mnie poinformuje o tym czerwonym ekranem czy coś takiego, łyknę sobie jedno. Potem zobaczymy, czy moja teoria okaże się prawdziwa. Dobra, i co my tu mamy? Okej, dobra, czyli po prostu to samo dojście, tylko dwie strony. O, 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 co my tutaj mamy? Amunicja, ziółeczko, ziółeczko, dobra. Nie zaszkodzi, skoro przeciwnikami są psy, to na pewno nie, za-, nie zaszkodzi. I co my tutaj mamy dalej? Tutaj nic. Generalnie powiedzmy, że jakoś ten system Genesisa nie podoba mi się wybitnie, bo po prostu co chwilę muszę wchodzić w brzydki, rozmazany ekran. Ach, cholera jasna mać. E, brzydki, rozmazany, zielony ekran, żeby skanować okolice, bo w każdym kącie może być coś ukryte. Zamiast polegać na starym, dobrym patrzeniu, czy nic nie widać. Ciekawe, czy jak zwykle są to gdzieś jakieś znajdźki na zasadzie, nie wiem, emblematów czy innego chujstwa. Siup, proszę bardzo. Nic nowego, nic nowego. Co? Wabik B B O. Rodzaj granatu po uderzeniu w ziemię wydziela specyficzny dźwięk, wabiący pobliskich wrogów, po czym wybucha, zabijając wszystko w polu rażenia. Może być bardzo skuteczny. Okej, spoko. To coś nowego. Okej. Ale on to kurwa położy, czy on to rzuci, czy, czy co z tym zrobi? Bo nie jestem pewien. Jeśli położy, to po... No dobra, ewidentna arena do walki. Dobra, połóżmy to, ten badziew tutaj. A, czyli on, on to rzuca. O! Okej, to bardzo fajny granat. Przypomina troszeczkę tą bombę rurową z... E, Jezu, jak ta gra się nazywa? Left four Dead, dobra. Ziół, ziółko.
O, goddammit, idź mi stąd. Mocny, dużo kul przyjmą te pieski. Generalnie wrogowie w tej grze przyjmą dużo kul. Ale okej, dobra, lecimy dalej. No, mam amunicję. Potrzebuję więcej tych wabików koniecznie. Są całkiem zajebiste. Dobra, tak więc zaraz zrobimy sobie skan tej lokacji. I poszukamy całego dobrobytu, który jest tutaj ukryty. Na szczęście Genesis ma dosyć szeroki zasięg działań, więc nie musimy podchodzić do każdej ściany i skanować jej z osobna. To było cholernie irytujące. Na szczęście. Dobra i tyle. O, o czekajcie, czekajcie. Co ja tutaj wziąłem? Nie, nic. Dobra, nieważne. Tam mamy ziółko. O i tak jak widzieliśmy, właśnie miałem już ekran przedśmiertny, cały uwalony juchą i uleczyłem się przy pomocy jednego kliknięcia, tak więc warto trzymać ziółko na, pod samą śmierć. Dobra.
So, Jill, was it?
Was what? Stay focused.
She was your partner before, right?
Yeah, my partner from before. What about it?
I was, you know, just asking.
Jezu Chryste, to... Jezu, jakie to jest okropne, jak ja nienawidzę tego typu rzeczy, wiecie. E, dają tutaj ewidentnie system partnerstwa, nie? I tak jak w przypadku Resident Evil sześć dają partner, partnerów na zasadzie facet i babka. I wiecie, i dają taką postać, taką Jessicę i robią z nią taką, taką, taką tępą pizdę po prostu, taką typową, ograną, stereotypową kobietę po prostu, to nie wiem. Pewnie w pewnym momencie zacznie twierdzić, że nie wiem, że złamała paznokieć w czasie walki czy coś takiego. Ach, nienawidzę tego typu rzeczy, to jest tak okropne rany. Czy ty poszłaś dalej? Czy ty mnie olałaś, Jessico? Wiem, że, wreszcie, że właśnie nazwałem cię wredną pizdą, ale ty nie, nie bierz tego do siebie. Ty po prostu zostać tak stworzona. Coś tutaj może fajnego? Nope. Bum. Nożyk. Kurde, wszy... Tak, ta, teraz, teraz pełny magazynek, ale już taki w ogóle uwielbiam tak, jak ta postać pływa, biegnąc na bok. Patrzcie. O nie! Skrypty! Wstawaj.
Chris, are you okay?
It's just my leg. I'm not going anywhere for a while.
A, czy muszę się bronić, tak? Przed wilkami. Jak zwykle.
Hold on, I'll be right there.
Wow, wow, wow. A, dobra. No! W założeniach rzuciłem to troszeczkę dalej. Na szczęście najwidoczniej wybuch tego sięga tylko i wyłącznie broni biologiczne.
Why now of all times?
Dobra. Leżeć.
Damn, there's too many of them.
You don't say, Chris. Jessica, czy ruszyłabyś swój... swój mały tyłek i pomogła mi tutaj?
Shit, my ammo's not gonna last.
Tak, mam tylko siedemdziesiąt naboi przy sobie.
Aren't there any more decoys? Me and my sweet ass are on the way!
Mam. O, właśnie o to mi chodziło. Dobrze, że w przeciwieństwie do innych rezydentów tutaj nie dostajemy od własnych wybuchów. Znaczy chyba w piątce też nie dostawaliśmy, więc dobra. Nietrafione. Nietrafione, nietrafiona docinka. God damn it! Chciałbym tak bardzo móc zmienić po-, minimalnie pozycję, bo jednak nie widzę najlepiej. O, dobra. Przyszła i Jessica. Czy mogłabyś mnie podnieść? Bo dobrze wiem, że twoja ręka może uleczyć moją nogę. I nie tylko nogę. Halo, ja tutaj leżę. Okej, dzięki. Jessico, czy mogłabyś przyjść i mnie podnieść? Twoja pomoc jest wymagana w tym momencie. W tym konkretnym, jebanym momencie. Jeb, babik. Kurde, czemu one przynoszą go z powrotem do cholery? Wiem, że nie zostaje obroniony od wybuchu, ale jednak to nie wygląda zbyt efektownie. Super, jak zwykle kurwa przeładować nie w, nie w porę. Lećcie w pizdu. Pieski. Podnieś mnie, jeśli łaska.
Can you stand?
Już mogę, dzięki.
I'll be okay.
E, brakowało mi po prostu kobiecej ręki.
Sorry to bring this up again, but
Bring what up?
do you trust me as much as Jill?
There's no need to compare. I trust you both. Besides, trust is built through actions, not words.
That's so like you, Chris. It's always about the job, isn't it?
Tak, tak, tak. Jeszcze niech będzie zazdrosna o Jill. Może w momencie, kiedy te dwie się spotkają, będzie walka między nimi, czy coś takiego. Kto wie, nie? Wiadomo. Jak lecieć, to po całości. Okej, wybaczcie kolejną przerwę. Jestem obdarowany kotem. Czyli zaraz, czy już długo nie ponagrywam, będę musiał się nim zaopiekować teraz. Super. Okej, kolejna ściana loadingu. Wiecie, jak kiedy gramy w koopie, tego typu rzeczy mają sens, żeby gracze nie, nie, nie rozchodzili się za daleko od siebie, że dają nam miejsce do współpracy, to nie ma tutaj sensu. Okej, dobra. Ale kurwa biało.
Look, is that the airstrip?
A, tutaj w sensie, okej.
That's their hideout.
Mm. Loading.
Jest i kolejny samolot.
This is Forkball. Do you read?
Chris here. I read you, sir.
Are you all right? Where are you?
The interference here killed our signals. We're at Valkoinen Mock Airport.
Damn it. It's all a setup.
What do you mean?
I sent Jill and Parker to the Mediterranean on faulty intel, and now I've lost contact with them.
Jej.
I haven't heard from them since.
How? What's going on?
Chris, you better look at this.
Oczywiście Veltro, tak?
Possible.
O'Brien, you're not gonna like this. We found the Veltro crest.
Then stories of the resurrection are true. If that's the case, then...
Then the setup that got Jill and Parker. It was all...
Yeah, I'd almost guarantee it.
O'Brien, we'll go after Jill and Parker. I hope that's not a problem.
Not at all. Make your way to the Mediterranean and we'll keep you posted.
No dobra, ale w sumie jaki problem Veltro ma konkretnie do dwóch randomowych agentów B
Any idea what's going on?
We'll sort it out later.
S A A, czyli właśnie do Jill i Parkera.
We have to move.
To randomowe. Ale okej. O, to już koniec. Okej. Czy ja chcę tutaj zakończyć? Hmm. Dobra, w sumie tutaj mamy taki ładny ekran, więc w sumie chyba tutaj sobie zakończymy. Bo to jeszcze nie wiadomo, to nie jest cały epizod, aczkolwiek do e, kolejnej części tego epizodu przejdziemy już w kolejnym odcinku. Tak mi się przynajmniej wydaje, że to nie jest cały epizod. Na końcu powinien być taki tytuł i wiadomo, zakończono. Dopisek zakończono. E, Okej, dobra. Ale tak jak mówiłem, tutaj sobie zakończymy. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Resident Evil Revelations, który o dziwo stara się mieć nawet ciekawą fabułę. Stara się, jeszcze mu to nie wychodzi, ale stara się przynajmniej. Tak więc do zobaczenia.